Witajcie, mam ważny komunikat do zakomunikowania. Na razie nie będzie przez dłuższy czas odcinka, nie wiem, może w niedzielę się pojawi już siódmy odcinek Minecrafta, ale wątpię, bo sorry, ostatnio mam trochę więcej nauki, mało czasu, bo będę miał ostatnio dużo, dużo zawodów. Ja trenuję tenis towarzyski, nie wiem, może to będzie niektórych osób śmieszyło, ale nie wiem, dla mnie jest bardzo fajny. No i też jeszcze nauka i ostatnio mam bardzo mało czasu. Tak więc nie spodziewajcie się teraz za często odcinków, ale jak tylko będzie Wielkanoc, to na pewno tam. Ale do Wielkanocy jeszcze w sumie sporo czasu. No ale dobra, postaram się je teraz wrzucać jak najczęściej, ale nie obiecuję, naprawdę. W niedzielę to raczej powinien być siódmy odcinek, nie obiecuję, Saints Row też nie obiecuję. Prawdopodobnie też Saints Row przeniosę na multiplayer. I na razie naprawdę nie mam kiedy zmontować drugą część Escape'a. Nie, nie, to nie tyle. Właśnie. Ostatnio mi się pojawiły z tym Escape'em problemy. Zobaczyłem, że w pierwszej części też, ale tutaj w drugiej po prostu ucięły się kilka kawałków filmu. Nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia, jak to się zrobiło. Non stop miałem te cyferki w Frapsie na czerwono. Nie wiem, czemu tak się zrobiło. Tak samo miałem już nagrany odcinek Saints Row. Już dzisiaj pewnie by był wrzucony, ale tak samo. Bo ten... Zniknęły tam jakieś ujęcia z filmu. Ja nie wiem, może ktoś by mi potrafił wytłumaczyć ten problem, nie? To tym lepiej dla was. To jak ktoś będzie umiał to naprawić, coś zgłoście tam, napiszcie mi, nie wiem, w komentarzu, ale oczywiście z tą taką małpą, żebym wiedział, że to... Nie, w sumie nie, pokaże mi się to komentarz, to dobra, nie musicie. Po prostu tam napiszcie mi, że będziecie umieli, to jakoś się skontaktujemy i mi wytłumaczycie. No i sorry ludzie, musicie trochę poczekać na odcinek. Ja nie chcę, wiecie, jakiegoś byle gówna nagrywać, tylko w sumie jak najlepiej, żeby wam się jak najmilej oglądało. Dobra, cześć.